Jest pewne uczucie, z którym współczesny człowiek mierzy się coraz częściej, ale rzadko kiedy ma odwagę je nazwać. To nie jest samotność rozumiana jako brak ludzi wokół. To coś głębszego. To poczucie, że nawet stojąc w środku tłumu, znikamy. Jakby nasza obecność nie miała wagi. Nie chodzi o brak znajomych, nie chodzi o ciszę w telefonie. Chodzi o coś znacznie bardziej bolesnego. O odcięcie od czegoś fundamentalnego, od prawdziwego kontaktu z samym sobą i ze światem. Carl Jung nazwał ten stan samotnością egzystencjalną. Momentem, w którym ego oddziela się od nieświadomości zbiorowej, gubi więź z duszą i zaczyna błąkać się w rzeczywistości, gdzie wszystko zdaje się mieć głos, oprócz nas samych. To nie jest krzyk, to cicha, sącząca się mgła, jak deszcz, który nie przestaje padać, ale nikt już nie podnosi parasola. Paradoksalnie, to właśnie współczesny świat pogłębia tę samotność. Społeczeństwo, które gloryfikuje ekstrawersję, podejrzliwie patrzy na ciszę. Jeśli ktoś lubi być sam, budzi niepokój. Jeśli ktoś nie uśmiecha się co chwilę, pada pytanie, wszystko w porządku? Cisza stała się czymś wstydliwym. Zostało nam wdrukowane, że musimy być aktywni, ciągle dostępni, ciągle w kontakcie. Jakby nasza obecność miała wartość tylko wtedy, gdy odbija się w oczach innych. Ale co dzieje się, gdy ktoś wybiera wycofanie? Na początku to może być uzdrawiające. Jak ranne zwierzę, które wraca do jaskini, człowiek również ma w sobie instynkt, chce się schować, odciąć od hałasu, odpocząć od oczekiwań. Ale jeśli to wycofanie trwa zbyt długo, może się zamienić w pułapkę. Cisza, która miała leczyć, zaczyna więzić. I jak ostrzegał Jung, symbole, które nie zostaną uświadomione, mogą zamienić się w demony. Samotność również. Zamiast być przestrzenią regeneracji, staje się niewidzialnym więzieniem. Wtedy zaczynamy bać się kontaktu. Nie wierzymy już, że można nas zrozumieć. Nie wierzymy, że ktoś naprawdę nas zobaczy. Świat zewnętrzny przestaje być miejscem do życia. Staje się polem minowym. Każdy uśmiech to potencjalna pułapka. I właśnie wtedy rodzi się nowa forma rozpaczy, bardziej wyrafinowana. Duma z samotności. Ciemna, zimna duma, która mówi: nie potrzebuję nikogo, jestem silny, bo jestem sam.
Ale pod tą dumą kryje się strach. Ogromny lęk przed byciem zranionym, przed odrzuceniem, przed tym, że jeśli ktoś zbliży się zbyt bardzo, zobaczy nasze pęknięcia i się odwróci. Jak ranę, którą przykrywa się zbyt długo, samotność również może zacząć ropieć. Zaczyna infekować naszą percepcję, naszą tożsamość. Przestajemy widzieć świat jako dom, a zaczynamy widzieć go jako pole minowe. Nie pytamy już, gdzie mogę być sobą. Pytamy, jak mogę się ukryć. Jest pewne uczucie, z którym współczesny człowiek mierzy się coraz częściej, ale rzadko kiedy ma odwagę je nazwać. To nie jest samotność rozumiana jako brak ludzi wokół. To coś głębszego. To poczucie, że nawet stojąc w środku tłumu, znikamy. Jakby nasza obecność nie miała wagi. Nie chodzi o brak znajomych, nie chodzi o ciszę w telefonie. Chodzi o coś znacznie bardziej bolesnego. O odcięcie od czegoś fundamentalnego, od prawdziwego kontaktu z samym sobą i ze światem. Carl Jung nazwał ten stan samotnością egzystencjalną. Momentem, w którym ego oddziela się od nieświadomości zbiorowej, gubi więź z duszą i zaczyna błąkać się w rzeczywistości, gdzie wszystko zdaje się mieć głos, oprócz nas samych. To nie jest krzyk, to cicha, sącząca się mgła, jak deszcz, który nie przestaje padać, ale nikt już nie podnosi parasola. Paradoksalnie, to właśnie współczesny świat pogłębia tę samotność. Społeczeństwo, które gloryfikuje ekstrawersję, podejrzliwie patrzy na ciszę. Jeśli ktoś lubi być sam, budzi niepokój. Jeśli ktoś nie uśmiecha się co chwilę, pada pytanie, wszystko w porządku? Cisza stała się czymś wstydliwym. Zostało nam wdrukowane, że musimy być aktywni, ciągle dostępni, ciągle w kontakcie. Jakby nasza obecność miała wartość tylko wtedy, gdy odbija się w oczach innych. Ale co dzieje się, gdy ktoś wybiera wycofanie? Na początku to może być uzdrawiające. Jak ranne zwierzę, które wraca do jaskini, człowiek również ma w sobie instynkt, chce się schować, odciąć od hałasu, odpocząć od oczekiwań. Ale jeśli to wycofanie trwa zbyt długo, może się zamienić w pułapkę. Cisza, która miała leczyć, zaczyna więzić. I jak ostrzegał Jung, symbole, które nie zostaną uświadomione, mogą zamienić się w demony. Samotność również. Zamiast być przestrzenią regeneracji, staje się niewidzialnym więzieniem. Wtedy zaczynamy bać się kontaktu. Nie wierzymy już, że można nas zrozumieć. Nie wierzymy, że ktoś naprawdę nas zobaczy.
Świat zewnętrzny przestaje być miejscem do życia, staje się polem minowym. Każdy uśmiech to potencjalna pułapka. I właśnie wtedy rodzi się nowa forma rozpaczy, bardziej wyrafinowana. Duma z samotności. Ciemna, zimna duma, która mówi: nie potrzebuję nikogo, jestem silny, bo jestem sam. Ale pod tą dumą kryje się strach. Ogromny lęk przed byciem zranionym, przed odrzuceniem, przed tym, że jeśli ktoś zbliży się zbyt bardzo, zobaczy nasze pęknięcia i się odwróci. Jak ranę, którą przykrywa się zbyt długo, samotność również może zacząć ropieć. Zaczyna infekować naszą percepcję, naszą tożsamość. Przestajemy widzieć świat jako dom, a zaczynamy widzieć go jako pole minowe. Nie pytamy już, gdzie mogę być sobą. Pytamy, jak mogę się ukryć.
Jednym z najbardziej subtelnych skutków długotrwałej izolacji nie jest wcale oczywisty smutek, ale cicha deformacja tego, jak postrzegamy świat. Carl Jung powiedział kiedyś: nie widzimy rzeczy takimi, jakie są, ale takimi, jacy my jesteśmy. Gdy ktoś przebywa w samotności zbyt długo, zaczyna tracić zaufanie. Życzliwy gest przestaje być znakiem dobroci, zaczyna wyglądać jak litość. Zwykłe pytanie, jak się masz, przestaje brzmieć jak troska, a zaczyna przypominać pustą uprzejmość. Ego w izolacji przestaje wierzyć w dobre intencje. Staje się podejrzliwe, ostrożne, wiecznie gotowe do obrony. Każdą interakcję przepuszcza przez filtr dawnych ran. I z czasem ta deformacja tworzy coś, co można nazwać zaburzonym światem wewnętrznym. W tym świecie każde działanie budzi podejrzenia, każda szansa zostaje z góry odrzucona, a każda chęć bliskości jest natychmiast tłumiona przez wewnętrzne przekonanie: nikt nie jest szczery. W poważniejszych przypadkach człowiek zaczyna nawet przepisywać historię własnych wspomnień. Przyjaciel z dawnych lat, teraz zapamiętany jako zdrajca. Miłość, która kiedyś była piękna, teraz widziana wyłącznie jako dowód własnej naiwności. Społeczność, która kiedyś dawała poczucie przynależności, zamienia się w symbol fałszu. I to, co najbardziej przerażające, to fakt, że wierzymy w tę nową wersję wydarzeń bez cienia wątpliwości.
Wtedy samotność przestaje być chwilowym stanem, zamienia się w tożsamość. A wraz z nią powstaje cały światopogląd, który uzasadnia naszą ucieczkę od ludzi. W tym świecie samotność jest symbolem siły, niezależności, a nawet mądrości. Ci, którzy potrzebują innych, są postrzegani jako słabi. Ci, którzy dużo mówią, jako płytcy. Ci, którzy łatwo kochają, jako naiwni. I wtedy człowiek samotny przestaje pragnąć zrozumienia. Zaczyna pragnąć racji. Już nie chodzi o bliskość. Chodzi o to, by mieć usprawiedliwienie dla swojej izolacji, dla tej ściany, którą sam zbudował. To właśnie o tym Jung mówił, gdy ostrzegał przed ciemną dumą, rodzajem pychy, która rodzi się z ran. Pychy, która odrzuca każdą możliwość bycia zranionym, tylko po to, by nie musieć stanąć twarzą w twarz z największym lękiem, że ktoś zobaczy nas w naszej słabości. Ale paradoks polega na tym, że to właśnie to odrzucenie czyni nas jeszcze słabszymi, bo jeśli nie otwieramy się na ludzi, zamyka się też droga do uzdrowienia. Jeśli wciąż podejrzewamy intencje innych, tracimy zdolność przyjmowania miłości. A kiedy zamkniemy się w tej niewidzialnej twierdzy, to nie tylko nikt nie może wejść, ale i my nie potrafimy wyjść. Jung powiedział jeszcze jedno. Kto nie staje twarzą w twarz ze swoim cieniem, rzuca go na innych i nazywa to losem. W chronicznej izolacji zaczynamy obwiniać świat o swój ból. Uważamy, że społeczeństwo nas nie rozumie, że ludzie są fałszywi, że miłość nie istnieje. Ale może to, przed czym naprawdę uciekamy, to nie są inni ludzie. Może to ta część nas, która nigdy nie została wysłuchana. I jeśli jej nie rozpoznamy, jeśli nie zaczniemy z nią rozmawiać, to zabłądzimy. W labiryncie zbudowanym przez nas samych, gdzie każda droga prowadzi z powrotem do samotności, a każda próba ucieczki wydaje się być zdradą samego siebie. Istnieje pewien paradoks. Im dłużej tkwimy w izolacji, tym bardziej wierzymy, że nikt nie jest w stanie nas dosięgnąć. Ale to właśnie wtedy najbardziej tęsknimy za czyjąś wyciągniętą dłonią. Carl Jung nigdy nie postrzegał ponownego nawiązania więzi jako prostego aktu powrotu do ludzi. Dla niego prawdziwe połączenie zaczynało się nie na zewnątrz, lecz od ponownego spotkania z samym sobą.
Bo gdy ktoś utracił zaufanie do świata, to nie relacje społeczne wymagają naprawy jako pierwsze, lecz więź z najgłębszym ja. I to wymaga odwagi. Nie odwagi wojownika, lecz tej subtelnej, cichej odwagi, by stać się wrażliwym, ale świadomie. To nie znaczy, że musisz otworzyć serce na oścież dla wszystkich. Wystarczy, że uchylisz delikatnie jedną szczelinę. Tyle, by wpuścić odrobinę światła, ale nie tyle, by cię oślepiło. Jedna szczera rozmowa z dawnym przyjacielem. Jedno autentyczne skinienie głową wobec nieznajomego. Jedna karteczka z uczuciem zapisanym o poranku. To są pierwsze znaki powrotu. I te kroki nie muszą być szybkie. Ważne, by były prawdziwe. Ale co ważniejsze, musisz na nowo skalibrować swoje oczekiwania. Nie każdy cię zrozumie, nie każda relacja się pogłębi. Ale to nie znaczy, że jesteś wadliwy. To nie znaczy, że jesteś mniej wart. Jung podkreślał, że każda próba ponownego zakorzenienia się w świecie wymaga pewnego poświęcenia ego. Ale nie chodzi tu o zdradę siebie. Chodzi o to, by zaakceptować różnorodność bez utraty własnej tożsamości. Kiedy pozwalasz sobie pojawić się w świecie takim, jakim jesteś, nie idealnym, niedoskonałym, dajesz innym szansę, by cię zobaczyli naprawdę. Nie dlatego, że jesteś taki jak oni, lecz dlatego, że jesteś sobą. I właśnie w tej autentyczności rodzą się prawdziwe więzi. Prawdziwy przyjaciel nie oczekuje, że zawsze będziesz uśmiechnięty. On będzie przy tobie, gdy zamilkniesz. Głęboka relacja nie potrzebuje wielu słów. Ona potrzebuje przestrzeni, by być sobą. A to może wydarzyć się tylko wtedy, gdy zdejmiesz zbroję, gdy odłożysz na bok dumę samotności i odważysz się przyznać: chcę być blisko i zasługuję na to. Jung nie uczył, że samotność należy wyleczyć przez zapomnienie. Uczył, że należy z nią rozmawiać. Zadaj sobie pytanie. Samotność, co chcesz mi powiedzieć? A odkryjesz, że w tej ciszy czai się nie tylko pustka, ale też coś świętego. Zaproszenie do powrotu, do siebie. A gdy już wrócisz, gdy odnajdziesz siebie pod tym wszystkim, co cię kiedyś zraniło, to każda więź tam na zewnątrz, czy będzie głęboka, czy tylko chwilowa, przestanie cię przerażać. Bo to ty wybierzesz z miejsca spokoju, z miejsca siły.
Samotność, jeśli patrzymy na nią tylko z powierzchni, często bywa postrzegana jako coś negatywnego, jakby była dowodem porażki społecznej, słabości albo jakiejś anomalii. Ale Carl Jung pokazał coś o wiele głębszego. Samotność nie jest problemem. Ona jest symptomem. To szept duszy, która daje znać, że ego zbyt bardzo oddaliło się od swojego prawdziwego ja. To dzwon ostrzegawczy, mówiący, że w naszym świecie wewnętrznym coś zostało zapomniane. I właśnie z tego powodu samotność może być towarzyszką. Nie po to, by zostać z nami na zawsze, ale po to, by poprowadzić nas z powrotem do siebie. Jednak kluczowe jest to, by odróżnić dwa oblicza samotności. Samotność jako przestrzeń uzdrawiająca i samotność jako niewidzialne więzienie. W tym pierwszym stanie wycofujemy się, by odpocząć, by wysłuchać siebie, by wejść w dialog z tymi częściami naszej psychiki, które przez lata były ignorowane. Ale w tym drugim uciekamy nie dlatego, że tego potrzebujemy, lecz dlatego, że uwierzyliśmy, że nie mamy już miejsca w tym świecie. Różnica między tymi stanami nie polega na liczbie ludzi wokół ciebie. Polega na tym, co myślisz o sobie, gdy jesteś sam. Jeśli postrzegasz siebie jako kogoś porządzonego, każda chwila ciszy będzie potwierdzeniem twojej bezwartościowości. Ale jeśli widzisz wartość w samej swojej obecności, to wtedy samotność staje się rytuałem odrodzenia, miejscem, gdzie nie jesteś ofiarą, ale twórcą własnego świata wewnętrznego. Największa lekcja od Junga w tej podróży – świadomość. Samotność nie jest złem. Izolacja nie jest wyrokiem, a pragnienie kontaktu nie jest słabością. Każde uczucie jest symbolem. Jeśli nauczysz się patrzeć przez symbol, to odkryjesz, że za samotnością stoi głębokie pragnienie harmonii. Nie z tłumem, ale z samym sobą. Bo tylko wtedy, gdy odnajdziesz wewnętrzną jedność, wszystkie zewnętrzne relacje staną się naturalnym przedłużeniem tego stanu, a nie próbą sklejenia rozbitego ja.
Ostatecznie to nie okoliczności decydują, czy samotność stanie się twoim lekarstwem, czy twoją trucizną. Decyduje o tym to, jak wykorzystasz ten czas, który spędzasz ze sobą. Jeśli wykorzystasz go, by być ze sobą szczerze, by słuchać bez osądzania, samotność stanie się świętym miejscem, gdzie twoja dusza może się odrodzić. Ale jeśli potraktujesz ją jako dowód na to, że jesteś niewidzialny, że nie potrzebujesz nikogo, że miłość to zagrożenie, wtedy sam odetniesz się od strumienia życia. W świecie, w którym wszyscy są połączeni, ale mało kto naprawdę się spotyka, nauczenie się świadomego bycia samemu to nie tylko umiejętność, to droga duchowa. I może samotność nie przyszła po to, by ci złamać. Może przyszła tylko po to, by zadać jedno pytanie. Czy jesteś gotowy spotkać się ze sobą na nowo?